Cześć, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj odcinek z lęgów naturalnych gołębi. Nie dałem wcześniej na, na rady nagrać filmik. No, więc tutaj dzisiaj pokazuję wszystkie gołębie, które się wykluły w ostatnim czasie. Pierwszy jest tutaj młodzik koloru płowego, zaobrączkowany. Jest po płowej parze. O właśnie, po tamtej parze, która te, samiec gania samicę na kolejne jajka. A ta para już odchowała mi młodzika jednego w tym sezonie. Yy, odchowała mi niebieskiego młodzika. Jak się uda, to zaraz go pokażę. On był już w sumie nagrany. Tutaj młody, młodzik tak wyszedł. Coś tu wyszedł. Dobra, wyszedł. Yy, ten młodzik ja już go pokazywałem w odcinku już, ale nie pamiętam właśnie, go pokazywałem. Pokażę wszystkie już gołąbki. Ten, się, ten jest młodzik, jest po tej parze. Ta para już ma trzeci raz jajka. Yy, tak, tu mam pierwsze młodziki od jednej pary. Od pary karpiatych gołębi. Mojego najstarszego samca. Są dwa. Tutaj para się znosi ta biała samica. Tak, tu jest. Tu są dwa młodziki. Zaobrączkowane również. Są po parze karpiatym samcu ciemnym od, od po samcu i białej tej samicy. Tu jest samiec, ten samiec jest yy, ojciec tych młodzików. Są kolejne młodziki, po parze, też parze karpiatej, też zaobrączkowane. Tu są jajka od pary, która ma, będzie miała pierwszy raz młode. O właśnie, tu jest młodzik niebieski po parze, po samcu białolotym i samicy niebieskiej. I ta para się już zniosła drugi raz. Trzeci raz już mam, będzie miała jajka, bo tu jest... Nie będę zaraz pokazywał, bo tu jest dużo strasznie. Teraz, teraz młodzik po czerwonej parze. Tak, już się fajnie wybarwia, jeden jest tylko. Ale ładnie duży rośnie. Zaobrączkowany również. Tutaj sobie siedzi. Tu są małe mewki się wykluły przedwczoraj. To znaczy jedna mewka było, jedno jajko było zepsute. Tutaj kolejne młode to jest, to jest kolejne młode to jest para rysi. Tu jak widzicie.
Parka młodych. Po parze, która już ma drugi raz młode. Taki o, jeden się wykluł taki ciemny, a drugi się wykluł biały. Tak to wygląda. No i to już na tyle w tym odcinku. To już są wszystkie młode. Tutaj ta reszta gołębi. No, jeżeli film się spodobał, zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie pod filmikiem łapkę w górę. Więc widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.